Ja w kolejnych przodach z Banjo Kazooie Jiggies of Time. Tutaj jestem na samej górze. Piękny lasek widać. Możemy użyć w końcu flypada. Idźmy najpierw do tej norki. O, puzelek jest. W takiej pięknej skrzyni właśnie były przedmioty dungeonowe, gdy już Link był dorosły 7 lat w przeszłości. W poprzednim filmie, tak właśnie, nauczyliśmy się dwóch nowych ruchów, zaczęliśmy ten świat. Bardzo dużo progresu zrobiliśmy, więc w tym skończę ten świat na pewno. Może nawet zacznę... O! Może nawet zacznę czwarty. Nauczyliśmy się też abilitki na zmienianie dnia na noc i vice versa. O! Battles! Time for some aerial action! Czas na akcję powietrzną. Tak, możemy teraz zrobić Big Bomb. Jeśli naciśniemy B, to zrobimy taki atak. Wiecie, o co chodzi. Tak, to kosztuje czerwone piórko i jeśli trafimy w ścianę, to stracimy życie. Także uwaga. Powiedz mi więcej. O właśnie. No, w tej ewentualności musimy uderzyć ten pieniążek. A, wszystkie ruchy w grze się nauczyliśmy? Czyli co, kaloszy nie ma w tej grze nawet. Okej, wiecie co? Ja tam zaraz wrócę na górę, bo to zajmie minutę. Okej, jestem tu. Jedna rzecz, której Battles nie powiedział, to to, że można trzymać guzik R, żeby bardzo szybko skręcać. Patrzcie, to jest normalne skręcanie. Widzicie, jak wolno? A to jest jak trzymam guzik R. Patrzcie na to. Oni nigdy tego nie mówią w oryginalnej grze. A to jest mocno przydatna abilitka. Przydatka. Tak, przydatka. O, kolejny puzelek. To jest właśnie ta norka, z której patrzyliśmy. Trzy puzelki zostały. Sprawdźmy cincze. Dwóch zostało. Wiem, gdzie jest jeden. Czy to tyle? Banjo Tooie, moja ulubiona gra. O tak, w tak fajnej lokacji musi być Banjo Tooie. Jeszcze jedna rzecz. Gdy sprawdzałem poprzedni film, to tak patrzę, ominąłem coś. A mianowicie tutaj guzik jest.
Okej, to tu po prostu będzie, to nie jest na czas. No tylko kolejny problem to, że musimy iść znów po flypad. Here we go! Cały czas tu słyszę Jinja, więc myślę, że tu jakaś norka jest w tym budynku. O, mam po token. Na to schodzimy. Czy dałem się wyrobić? O, o, o. Tutaj. Jinjo, jesteś tu? Jest. Złoty Jinjo. Okej, już tak nie chcę mi się robić pauzy, bo już i tak tutaj blisko jestem flypada. Okej, chyba wszystko zrobiliśmy oprócz tego pieniążka. Także zróbmy to. Ciekawe, ile nam rzeczy to otworzy. Buty są tam, od razu je musimy złapać. Okej, dobrą stronę mi uderzyło. Tak, czas leci w cutscence. To jest nie fair. <laughs> Teraz speedrun. Musimy od tej strony. O, ledwo jak w tym pustynnym świecie. Stąd wzięli. Ej, ej, fajna muzyka jest, wyłącz te buty. Tak. To jest piosenka deszczu. Jedna z najlepszych piosenek w Ocarina of Time. Tutaj taka fajna fabuła była, że gościu sobie tu grał na Arkedonie, czy co to za instrument był? I był taki happy, nie? Lub, czekaj, dobrze pamiętam? Tak. Or am I? Tak, był taki happy. 7 lat później nie jest happy, bo powiedział, że ktoś zaśpiewał tą melodię i musi cały czas grać. Ale o co chodzi? I on powiedział, że ktoś mi zaśpiewał taką melodię i nauczył nas tej piosenki, gdy jesteśmy w przyszłości. I lecimy do przeszłości, śpiewamy tą piosenkę i to my go uczymy tej piosenki. Taki time loop jest. Czyli on nauczył Linka, który nauczył jego. Time loop taki fajny. To tak jak pytanie, co było pierwsze, jajko czy kurę. No to mi przypomina to z Conkera, że to około się biegało. Pam, pam, pam.
No i Kazooie, znajdź ostatniego Jinja. Wiecie, czego dalej nie znalazłem? Rozwiązania do tej bramy. Jak otworzyć tamtą bramę? Może z tym tak miałem problemy. O, czekaj, może to tu będzie. Ty, no tak, bo w Zeldzie tutaj się szło do grobowca jakiegoś. Może wyjdziemy po drugiej stronie. Najpierw tutaj pójdę. Jinja musi się to przechować. Czy to ostatnie nutki? No jeszcze 5 gdzieś jest. Okej, ale już wiemy, co tutaj było. Za tą bramą. 5 nutek, jeden Jinja. I jeden puzelek gdzieś. No ciekawe. Mamy wszystkie ekstra miotki. Trzeba tu patrzeć poza kamerą. Tyle cię szukać, aż cię znajdę. Piórko. Gdzie jesteś, przyjacielu? Chcę cię uratować. O. Niebieski. O. Mój ulubiony kolor. A tak chciałem przytulić to pudełko wcześniej. A takie nie, nie będę dziś autystyczny. A jednak trzeba być w tej grze. Trzeba lizać ściany. Jeden puzelek i 5 nutek mi zostało. Gdzie to może być? Może tam, gdzie ta pizza jest? Granty pizza? No, no. O, nie, nie ten guzik wciskam! Ty, wróciłem tutaj i patrzcie na to. Ten Mampo token z jakiegoś powodu wrócił tu. Zrespił się z powrotem. Ja idę zobaczyć, czy mogę go znów chwycić. Okej, dziwne, nie ma tego Mampo tokena. Tak jakby to była kopia tamtej lokacji po prostu. Mi się wydaje, że tak właśnie jest. To było tylko do pokazania. Okej, tutaj jest ten pusty miotek, który odpaliliśmy guzikiem. I już wiem, gdzie jest sekret. Tam, gdzie mieliśmy latać wcześniej. Myślałem, że nie mogę przez sufit przelatać, ale jednak się da. Zaraz pokażę, albo w sumie już tu jestem. Tylko nie pamiętam, w których to kwiatkach było. Nie, czekaj, już wiem. To było w centrum.
Tutaj, gdzie się nauczyliśmy latania. Coś tak myślę, że z tym będzie. Nie, myślałem coś, że nie mogę przez ten sufit. Tak dziwnie wyglądało. Coś tu ekstra jeszcze jest? Drzwi jakieś? O, czy to jest Shadowman? No kurczę. Ostatnio to przechodziłem na kanale. Shadowman Remaster to jest piękna gra. Takich gier już nie robią. To znaczy remake zrobili. Jest wszystkie nutki i ostatni puzelek. Dobra robota, banjo.
Jestem. Już wbijam.
A tu jest ta krata, co myślałem, czy mogę latać przez to.
Co? Hubert gra w CS-a, zaraz wbiję. A Pisas wbił.
Także zrobiliśmy wszystko w tym świecie, no to zostało nam tylko wyjść i podróżować do Death Mountain. Okej, tutaj jest Death Mountain, kolejny świat, ale już nie będę kolejnego świata zaczynać w filmie, żeby później nie było jakiejś schizy. Zakończę tu ładnie. Świat zakończony, to można skończyć film. Także tu widać znak nutek, tylko pokażę sneak peek. Mogę iść, bo mamy wszystko. Good job, guys. Patrzcie, jaki pająk! Dobrze, będziemy kontynuować tą krainę w kolejnych przygodach. Yo!